Poseł Marek Jakubiak. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, każda powódź, każdy kataklizm niesie za sobą ofiary. Te ofiary, proszę Państwa, są mniejsze albo większe. Najlepiej by było, gdyby ich w ogóle nie było, ale to tylko w takiej sytuacji, kiedy ludzie przed powodzią są ostrzeżeni w najlepszym dla tego momentu czasie, a więc przed powodzią, a nie w trakcie powodzi. I to należy przyjąć co do zasady, że takie zjawiska atmosferyczne przy dzisiejszej technice można, proszę Państwa, zdefiniować, można je odnaleźć na parę dni przed ich zaistnieniem. W tym przypadku dosłownie mamy encyklopedyczną sytuację, w której to europejski system Copernicus zawiadamia państwa, które mogą być zagrożone powodzią, o możliwości gigantycznych opadów chmur o nazwie cumulonimbusy o wysokości kilkunastu kilometrów każda. To są miliony hektolitrów wody w powietrzu. Co robi polski rząd? Proszę Państwa, no w zasadzie nic nie robi, bo dopiero kilka dni później zaczyna działać. Dzisiaj z ust pana ministra Siemoniaka usłyszałem, że oni się dowiedzieli jedenastego. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, pan komisarz odpowiedzialny za te sprawy mówi, że to było dziesiątego. W tym przypadku, proszę Państwa, każda godzina jest warta. Bo nie wiem, czy wiecie, że ta powódź była tak dynamiczna, że w tej sali, w której siedzicie, w ciągu trzydziestu do czterdziestu sekund woda by się podniosła o trzy metry. Kto z was by wyszedł z życiem? Dlatego trzeba powiedzieć rano, nie idziemy do tej sali. Tak samo jak i tam. Mieszkańcy powinni wiedzieć, że mają się ewakuować. Nie można szpitali ewakuować pontonami. Oni muszą być wywiezieni przed powodzią, a nie w trakcie powodzi. Jeżeli mówimy już o takich kataklizmach, proszę Państwa, oczywiście ja też nie rozumiem tego tramwaju dzisiejszego, tego ciągu zdarzeń kilkugodzinnych. Mi wydaje się jednak, że chodzi o to, żeby zagadać to, co powiedział Donald Tusk z tej trybuny. Mi się wydaje, że to chodzi o to, żebyśmy zapomnieli, co on tu powiedział. A on między innymi powiedział, żebyśmy milczeli, bo nie wypada, bo teraz powinniśmy właśnie nie narzekać, nie krytykować, tylko powinniśmy zająć się ludźmi. Przede wszystkim ludźmi powinniśmy się zająć. Natomiast nie róbcie wiochy, proszę was. Więc sytuacja jest taka, opozycja jest od tego, żeby pokazywała, co rząd robi źle, a rząd ma się nie obrażać i nie pokazywać tu fochów, tylko robić tak, żeby opozycja mało miała do powiedzenia. No. Proste i nieskomplikowane. No taki przykład. Mamy tutaj ministra Bodnara. Proszę Państwa, Ale pani poseł nie zrozumiała. Więc powiem państwu tak. Wsadziliście do więzienia chłopaka, który napisał y, y, jakiegoś tam tweeta, ponieważ y, napisał, że wały są jakieś przerwane. Dlaczego żeście nie aresztowali prezydenta miasta Wrocławia? Przecież on to samo zrobił. Po prostu wstał, wyszedł, jeszcze dwóch generałów mu dali. Też go do Ancla wsadźcie na trzy miesiące. Więc po prostu jakiś, nie wiem, chodzi o to, że wiecie, ja nie mam pretensji, nawet powiedziałbym, że z tego faktu, że Donald Tusk tam pojechał, że tam był Kosiniak-Kamysz, że tam byli inni ministrowie, ja bym nie szydził. Miejsce rządu jest tam, gdzie naród cierpi. To jest prawda. I tu akurat nie mam nic do zarzucenia im. Być może za duża ta agenda była, być może za dużo tych ludzi, stąd te transmisje były, powiem, takie rwane trochę. Ludzie nie bardzo chyba wiedzieli, co mają mówić, bo słuchałem ich wszystkich. Ale Donald Tusk, który mówi, my żeśmy zapewnili transparentność pełną po to, żeby wszyscy wszystko wiedzieli. Po czym okazuje się, że na te wszystkie transmisje Republiki nie wpuszczają telewizji. Co to jest? Co to? Obraziliście się na, na widzów Republiki? Wolicie upadłe telewizje oglądać? Więc prawdę mówiąc, ja nie widzę w tym wszystkim symetrii, naprawdę. I jeżeli dzisiaj mówimy o tym, że to powinno się, tutaj poseł Zalewski, bardzo ładne przemówienie, zbyt długie, ale powiem, że okej, powinniśmy się połączyć nad tragedią narodu polskiego. No ale występuje przedstawiciel Platformy Obywatelskiej i do drugiej strony mówi warcholstwo. No co jest z wami? Ludzie, przecież mówicie o, o pojednaniu nad, nad, nad tragedią ludzką. Co z wami się dzieje? Może mniej emocji, może mniej kawy, tylko zacznijmy dyskutować o tym, jak to się dzieje, że, proszę państwa, mamy takie tragedie. Przecież macie specjalistów u siebie, którzy przez lata sabotowali budowę zbiorników. Przecież to Krzysztof Bosak przed chwilą o tym mówił. Popytajcie się, <clears throat> prawda, pani marszałek?
Dziękuję, panie pośle.
Pani marszałek nie słyszy nawet.
Dziękuję, panie pośle.